Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszy dzień zaczynamy na markecie, czyli souku. Idziemy kupić sobie warzywa, bo nam się skończyły, bo stwierdziliśmy, że nie będziemy kupować. Przecież w pierwszym tygodniu kupiliśmy warzywa w markecie, ale od teraz już nie będziemy ich kupować w markecie, tylko na lokalnych sukach, bo jest dużo taniej i też jest to świeższe też rzeczy, więc Boże, jaki tu jest ruch! Więc wybieramy się na rynek, a dzisiaj rynek jest przy drodze, więc widzicie, co się za mną tutaj dzieje.
Przydrożny.
Ktoś... Masakra. Dobra, idziemy. A jeśli chcielibyście kupić świeży drób, dosłownie świeży drób, to zobaczcie tutaj na dosłownie żywe kurczaki.
I zakupy wyglądają zwykle tak, że wkłada się, może wziąć, wkłada się wszystko do swojej miski i daje panu do przeliczenia, zważenia.
Wezmę jeszcze dwa ogórki, co? To są cukinie chyba, co? Takie małe.
Mamy tu chyba na tym stoisku wszystko, czego potrzebujemy. Co jeśli chodzi o warzywa? Ogórki, cukinie, paprykę, pomidory.
Co tam jeszcze było?
Cebule są może? Cebuli chyba nie mamy. O, to może jest cebulka.
I jeszcze pomarańcze, co?
Pomarańcze możemy gdzie indziej, bo tu widzę, że pan ma takie małe, wiesz?
Dobra. O Jezu, jakie wielkie.
Dwie.
To coś jeszcze?
Nie, chyba to wszystko. No co, płacimy?
Płacimy. Za wszystko to zapłaciliśmy 23 dirhamy, czyli około 10 zł, więc wydaje mi się, że mega tanio. A teraz idziemy jeszcze po pomarańcze i banany, bo znajdujemy się ogólnie w miejscowości, która nazywana jest Banana Village, czyli wioską bananów. O, jak widzicie tutaj już powoli te banany w takich kiściach za mną się pojawiają, a te banany podobno są zupełnie inne, są mniejsze i dużo bardziej słodsze, więc przy okazji właśnie pomarańczy kupimy też tutejsze banany. Zobaczcie. Poczęstował nas bananem, więc zobaczymy.
Przed zakupem można sprawdzić jakość. Jak?
Spróbuj. Faktycznie są takie.
Myślę, że trzeba wziąć ich trochę więcej, bo one są małe. Więc zamiast 6 możemy wziąć tak z 10.
A to całą... A zielone bardziej bierzemy, czy nie?
Aha. Nie wiem. Te są ładne.
No dobra, to bierzemy.
Bierzemy. Zobaczcie, jest ich tu mnóstwo i takich stanowisk też jest pełno. Chcesz takie zielone bardziej?
No właśnie bym wzięła, może dwie takie kiści małe?
Mhm.
To?
Musimy wziąć więcej.
Jeszcze pan jest taki miły, że właśnie do zdjęcia dał nam całą kiść ładnych bananów.
Chociaż tło i tak jest piękne, bo tych bananów jest mnóstwo. Na stanowisku obok mamy też pomarańcza, więc weźmiemy ich trochę.
Boże, jakie giganty.
Tak z 5-6 sztuk, co?
Tak.
Jemy je tutaj praktycznie codziennie, więc są taką naszą ulubioną przekąską i są naprawdę bardzo, bardzo smaczne.
A w takim markecie obok, zobaczcie, można kupić normalnie odciski amonitów.
Amonity z kamieniołości, chociaż nie wiemy, czy są autentyczne, bo tego nigdy nie wiesz.
Wydaje mi się, że tak, takie brzydkie, ale idziemy dalej, bo trafiliśmy na taki market z rzemiosłem.
Łatwo tak myślę, że odcisnąć coś takiego w gipsie. Rzemieślniczy, tak, tutaj.
Więc z ciekawości się przejdziemy.
Chociaż wygląda podejrzanie profesjonalnie, jak na lokalnych rzemieślników. Powiedziałbym, że to taka ustawka pod turystów. A może po prostu tak ładnie mają.
Bardzo to cicho, jak na taki ryneczek. Nie ma turystów prawie w ogóle. Ktoś tam pracował na laptopie, więc wydaje mi się, że tak jak mówiliśmy na początku,
Pokaż, jaka ładna brama jeszcze.
tak jak mówiliśmy na początku, chyba bardziej dla takich, nie wiem, bogatszych ludzi, bo to się w sumie nazywa nawet market artystyczny, więc typowo dedykowany pod to.
Ekskluzywnego.
A my co po zakupach wracamy,
No tak. Na plażę. Znaleźliśmy jeszcze truskawki. O, tu się ktoś przyplątał. Jakiś piesio. Znaleźliśmy też truskawki, więc od razu kupujemy na deser.
bo przepyszne były ostatnio.
Tak, ostatnio już próbowaliśmy. A to nie było jeszcze w Hiszpanii? Nie, to już było tu.
Starczy?
Tak, myślę, że tak.
No tak, do galaretki.
Ktoś tu obok ciebie chce też zakupów zrobić. A owoce są tutaj, jak widzicie, jakiekolwiek byśmy tylko chcieli. Gruszki, jabłka, ananasy i wszystkie inne, których nawet nie znamy. <laughs> No i są też maliny i borówki.
A teraz nie patrzę na was, tylko na ulicę, bo przechodzenie przez ulicę tutaj to po prostu na zasadzie wymuszenia. Wtedy, kiedy coś się jedzie, przebiegacie, albo wtedy, kiedy coś jedzie, też przebiegacie. No i wtedy ludzie się zatrzymują. Innej opcji nie ma.
Pasy niby są, ale nie wszyscy z nich korzystają.
Ale pasy są bardzo rzadko, a tak to innej opcji nie ma. Inaczej nie przejdziecie.
No i pani dla nas nakłada dwie zupki. Zobaczymy, co z tego będzie, bo dokładnie nie wiemy, co to jest. Dopóki jeszcze pamiętam, to powiem wam, jak te zupki się nazywają, bo ja mam tutaj zupę z fasoli, a Sebastian ma z soczewicy i to jest po arabsku lubia etis.
To jest tak. Tyle przynajmniej usłyszeliśmy od pani.
Zobacz. I oczywiście jak zwykle chleb i jeszcze standardowo pewnie ten...
Pikantna pasta. Co? Malutka łyżeczka.
Ale pewnie dlatego, że się macza chlebek w tym. Dobra, no to spróbuję.
Nie gadamy, tylko jemy. A tu jakieś kotki jak zwykle już się pojawiają w pobliżu. Jeden i drugi gdzieś tu pod nami. No to smacznego.
No i nie używamy tutaj łyżeczki, tylko wszystko na chleb. Ale to jest ta sama, którą jedliśmy pierwszy raz.
Z rybami.
Tak, i wtedy to nie była zupa, tylko to był taki, nie wiem, sos bardziej.
I jako przystawka tu jest jakąś sobie zdaniem.
Ale dobra, bo mówię, ja nie lubię fasoli, a to mi wszystko smakuje. Bardzo dobre. To mała rekomendacja od Sebastiana.
Dla mnie w tym wszystkim najlepszy jest ten ostry sos, który można sobie maczać. Potem jeszcze maczać w zupie, ale sam ten ostry sos daje takiego smaku.
A jak tam twoja ta soczewicowa?
Też dobra, chociaż bardziej smakuje mi ta fasolka. Ta jest bardziej taka wegańska, powiedziałbym.
Zaraz będzie wymianka.
Chociaż fasola też jest wegańska.
Ale dobry chleb też, co? Zobaczcie, to jest ten chleb tu. Sebastian, pokaż jeszcze ten. Może to jest większy.
Jak dostaliśmy taki bardziej pszenny, a czasem on był taki jakby razowy, a ten jest taki typowo pszenny.
W moją stronę jeszcze. W moją stronę, o.
Tak, no, jest taki delikatny, on bardziej europejsko-francuski niż taki lokalny.
I zupełnie inny.
A tobie jak smakuje ta druga zupa?
Ta twoja zdecydowanie lepsza, chociaż ta jest dobra.
Ogólnie są podobne, co?
Ale powiem wam, że już jesteśmy najedzeni. W sensie wyszliśmy tu z pomysłem, zjemy coś przed obiadem, który musimy zrobić sobie w wanie, ale jesteśmy pełni.
<laughs> Chyba się przesunie na jutro ten obiad. Nie, naprawdę. Wszystko przez te chleby. Przez te chleby to można się tak najeść i zapchać.
No to powiem wam w końcu, jakie były ceny. Więc za ten wór warzyw, który tu widzicie, może tak go pokażę tu, o, zapłaciliśmy 8 zł i widzieliście, co kupowaliśmy. A za pomarańcze, to sobie przypomnę, ile płaciliśmy, bo płaciliśmy w kilku miejscach. A ja je zważę, żeby 20 dirhamów, czyli 8 zł, tak?
Na pomarańcze 20 dirhamów. Tak, no 2 euro.
8 zł.
Nieco ponad 8 zł.
Uwaga, jeden pomarańcz to pół kilo, więc tu mamy prawie 2200. Czyli 8 zł, tak? Za 2200, czyli
Nie jakieś 4 zł za kilogram, nieco ponad.
no nawet nie 4, nawet nie, bo to jest 2200, a banany, za banany zapłaciliśmy 10 dirhamów?
Aha, nie to same. No ale euro to też nieco więcej.
Tak.
10 dirhamów, czyli 4 zł.
Ale takie są malutkie.
No i zobaczcie, te bananki są dużo mniejsze. One są tak jak, o, mój, o, taki średni palec, więc faktycznie są dużo mniejsze. I tu mamy ich
Nie mamy już takiego zwykłego europejskiego? Nie, chyba nie.
kilogram, czyli za kilogram 4 zł też. Więc musicie sobie <laughs> teraz powiedzieć i porównać, jak to jest w Polsce, bo ja już nie wiem, jakie są teraz.
Już nie pamiętamy.
Tak, już nie wiem.
<laughs> Za dużo krajów po drodze.
No i jeszcze te truskawki, ale truskawki to już schowałam wagę, więc nie będę ważyć, ale chowamy wszystko w chłodne miejsce i idziemy zaraz na plażę, bo tak.
Kilkanaście dirhamów było chyba. Bo stoimy dosłownie, już wam pokażę tutaj, bo może się uda to pokazać. Chociaż szyby mamy bardzo zakurzone od tego piasku. Stoimy dosłownie przy plaży.
Opalanko dziś, co?
Chyba tak.
A my mieliśmy jeść obiad, ale oczywiście nie jemy go, bo tak się najadliśmy tymi zupkami, które, tak jak w ogóle nie powiedziałam wam, ile kosztowały. Ile? 30 dirhamów, czyli 3 euro, czyli no 15, 12 zł.
30 dirhamów. 12 zł bardziej.
Więc jak będziemy, <laughs> teraz się zastanawiamy, czy w ogóle gotować sobie obiady, czy po prostu nie lepiej będzie kupować na mieście, bo naprawdę bardzo można się najeść.
No tu się najedliśmy bardzo.
A teraz właśnie idziemy plażować, bo jest tu plaża, na której jest mnóstwo surferów, ludzie jeżdżą na koniach, ludzie jeżdżą na wielbłądach. Jest.
No sporo atrakcji też na kładach, nie?
Tak.
Jeżdżą, widzimy.
A tak, na kładach też. To gdzie?
Na jakichś innych pojazdach.
Prosto na razie może, co?
No może gdzieś prosto. I znaleźliśmy swoją miejscówkę z widokiem na ocean.
A zobaczcie z drugiej strony, jakie też ładne widoczki, bo są takie już góry.
Tak, bo jesteśmy już u podnóża gór Atlas, a przynajmniej tej nadmorskiej części.
Dzień dobry, dzień dobry. Odjechaliśmy dzisiaj od plaży, no bo już ile można leżeć, jeden dzień wystarczy. I wybieramy się właśnie na taki krótki hiking, 7-8 kilometrowy, do Paradise Valley, czyli rajskiej doliny, która tutaj, jak widzicie, jest w takim kanionie. Piksela zostawiliśmy tam na parkingu, zapłaciliśmy 10 dirhamów i idziemy.
Idziemy na niby hiking, a tak naprawdę im dalej wchodzimy, tym więcej zaczyna się stoisk takich czysto handlowych, komercyjnych. No. Więc najpierw jest część komercyjna, potem pewnie jest dopiero hiking.
Ale fajnie to wygląda. Trochę jedzonka, bo to są też jakieś tam zimne drinki, obiadki, tażiny.
No planujemy tu zatrzymać się też na jakiegoś tażina czy na coś ciepłego.
Ale też są jakieś sukienki i inne rzeczy.
No. Fajnie.
No zobaczcie sobie, jakie są ceny.
Tak, faktycznie. Jeśli chodzi o jakieś, tak, 50-40 dirhamów, no to takie obiadowe ceny tutaj zwykle.
Takie jest chyba standardowe, jak wszędzie. A tu zobaczcie.
I tu restauracje na wodzie.
A właśnie, to są restauracje na wodzie, bo jak jest lato i wiadomo, tu jest bardzo upalnie, to zobaczcie, właśnie są krzesełka w wodzie, gdzie ludzie mogą sobie nogi włożyć do wody i się ochłodzić.
No dzisiaj chyba nie jest to dobry pomysł, bo jest tak chłodnawo, więc nie skorzystamy.
Ale fajne te inne, takie zrobione przytulnie i klimatycznie.
No i wokół tych, wszystko wokół tych palm i Dolinie Rajskiej.
W ogóle tu nie ma żadnych strzałek, dopiero pierwsza strzałka, bo tak to szliśmy na czuja i nawet zapytaliśmy pana, czy idziemy dobrze, więc chyba jest okej.
Może to taki celowy zabieg, żeby zgubić się w tych bazarkach i innych restauracjach, bo jest ich mnóstwo, co?
Tak, ale zobaczcie, jak tu
Mieliśmy problem, żeby w ogóle znaleźć drogę na szlak, bo cały czas wcześniej jak szliśmy, były właśnie tego typu restauracyjki, w których można coś zjeść, albo właśnie takie handlowe stoiska z różnymi pamiątkami, ciuchami i innymi takimi drobiazgami.
No i docieramy do pierwszego ze, nie wiem, sadzawek, zbiorników, basenów, który w ogóle byśmy przeoczyli, więc odwrócę kamerkę i pokażę wam, jak to wygląda. W ogóle muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo miły spacer. Jest godzina gdzieś 12:30, no i już jest 20-21 stopni na słoneczku, bez chmur, naprawdę upał. I jak widzicie, w końcu nie mam długich spodni, bo czytaliśmy, że to miejsce właśnie jest pełne, w sensie więcej jest turystów niż lokalsów i spokojnie można chodzić w krótkich i odkrytych różnych częściach ciała. Zobaczcie, jak za mną ładnie.
I doszliśmy do miejsca, w którym kanion się wypłaszczył, można tak powiedzieć brzydko. Bo nie ma już takiego głębokiego wąwozu, tylko płaski krajobraz. No, stosunkowo płaski, bo z tyłu nadal są piękne, wielkie góry, wzniesienia. A my idziemy dalej zobaczyć tutaj ostatni basenik, jeziorko, który jest gdzieś tu pod nami. Zaraz pewnie będziemy bliżej, to możemy pokazać. Tam gdzieś w lewą stronę jest.
Dotarliśmy, przed nami już ostatnie jeziorko, basen, zwał to jak zwał. Na żywo wygląda trochę inaczej niż na zdjęciach. Gdzieś wam tu pokażę, jak to teoretycznie wyglądało na zdjęciach. Tutaj woda jest mętna, a na zdjęciach jest taka krystalicznie zielonkawa i niebieska.
Jak to na zdjęciu.
Tak, no ale ładnie tu jest.
Ale i tak słońce, gdyby nie było słońca, to byłoby jeszcze gorzej, a jest ładnie podbite.
Chwilę posiedzieliśmy przy tym basenie i czas wracać na obiad, bo jestem już bardzo głodna, a widzieliśmy naprawdę dużo tych knajp, więc myślę, że coś bez problemu się wybierze.
No i fajnie, tak wśród palm będzie sobie usiąść.
Tak, mam nadzieję. Można coś wypić ciepłego i w końcu wypijemy tą whisky Berberów, bo <laughs> teraz jak tu jest cień, to zimno mi, ale już niedługo słoneczko, więc znów będzie upał.
I schodzimy jeszcze do tych wcześniejszych baseników, żeby zobaczyć je trochę bardziej z bliska. Bo zobaczyliśmy, że jest tu takie w miarę zejście, a faktycznie te wyglądają chyba najładniej, bo jest kilka ich jeden po drugim, więc wyglądają fajnie. A Julita, zobacz, tam jakiś kocur naprzeciwko ciebie. Przelaz. I chyba idzie do ciebie. Co za kocur. Poczekaj na mnie, już do ciebie idę. I już jesteśmy prawie u celu, bo widać już tą oazę za nami, za Julitą w zasadzie teraz. Podejdę trochę bliżej. I stąd ten widok chyba jest najładniejszy, co jednak?
No tak.
Bo widać fajnie te palmy w tle, kolor nadziei, jedzenia i wody.
No i nie dziwię się, że jak w tych na pustyni gdzieś tam były te oazy, to dla nich znaczyło właśnie cywilizację, wodę, a nie tylko same takie pustkowie. No ale najładniejsze chyba tutaj miejsce.
No, te formacje skalne są tutaj bardzo ładne. Jeszcze z tą wodą musicie przyznać, że robi to wrażenie.
Jeszcze tu fajne kaktusy zauważyliśmy, więc weszliśmy. Ale daj na chwilę telefon. Pokażę, co jest dalej, bo ty nie widzisz tego, co jest dalej.
Co jest dalej?
Odwracam. I zobaczcie tu niby kaktuski. Ale pełno śmieci. Zobaczcie, jaka piękna palma.
Ogromna.
Zrobimy sobie tu zdjęcie?
Czemu nie?
No i wybraliśmy miejscówkę. Pokażę wam, jaką fajną. Bo zawsze chciałam jeść tak prawie na ziemi, chociaż Sebastian tego za bardzo nie lubi. Ja tam w rogu.
Na moje stare nogi.
Ja tam w rogu i zobaczcie, jak fajnie.
Ciekawe, jak tu damy radę to zjeść.
O, kicia idzie.
Tu będziemy jeść, a on pewnie będzie chciał zżerać resztki.
Trochę pachnie tu kotem, co?
No, myślę, że to jego kanapa jest, jak nie ma klientów.
Ale ogólnie koty i psy tutaj w Maroko często mają wściekliznę, więc lepiej się z nimi tutaj akurat...
Trzeba uważać z tym dotykaniem.
On kupę robi? Co on robi?
Żyga chyba.
O no, nie rób tego! Proszę, nie rób tego!
Nie może kaszleć tylko.
Menu wygląda tutaj tak i zdecydowaliśmy się na tażina z kozy.
Kozy. <laughs> Mięsem kozy prawdopodobnie.
A okolica nasza wygląda tak.
O, tak
A teraz się trochę przenieśliśmy, bo siedzieliśmy właśnie w tamtym miejscu, ale było ono w cieniu i było nam trochę zimno, więc wyszliśmy do słoneczka. Może trochę gorsze miejsce, ale chociaż ciepło.
Ale trochę się jednak czeka na tego tagina, więc lepiej się przenieść zamiast zmarznąć.
Tak, a nad nami wszędzie tu palmy i ptaki.
I w tym rajskim miejscu zamówiliśmy sobie tagina. Jakiego ostatecznie?
Dzisiaj inny.
Wegetariańskiego, tak? Warzywnego?
Wegetariańskiego, tak, bo to, co widzieliście, to jednak zmieniliśmy sobie zdanie.
Tak. I kuskusa z kurczakiem. To jest to pewnie, tak?
Pachnie dobrze.
<laughs> No to smacznego.
No to jemy. Już widzieliście, chociaż tutaj wygląda ten warzywny trochę inaczej. Próbuj. A ja pokażę jeszcze tego kuskusa, bo my tu nie mieliśmy go okazji jeszcze jeść. Widzę, że jest kasza kuskus, ale taka bardziej trochę rozgotowana niż u nas, co? Tak mi się wydaje. Zaraz próbujemy. Opinia? Kuskus pyszny, co?
Kuskus pyszny. Tażin bardzo gorący, bo poparzyłem sobie język dosłownie. Jest taki piekielnie gorący, prosto z ognia pewnie.
I za to wszystko, ile wyszło nas? 90 dirhamów.
90 dirhamów.
My jemy dalej, a ja w tym czasie żegnam się z wami. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dajcie koniecznie kciuki w górę, napiszcie, czy kiedykolwiek jedliście marokańskie jedzenie i pamiętajcie o subskrypcji, bo algorytm YouTube'a, żeby polecać moje filmy dalej, bardzo lubi takie interakcje. A tymczasem saha i do zobaczenia w kolejnym odcinku.